Program Szkoła Liderów Miast powstał ponad 2 lata temu z inspiracji amerykańskich centrów przywództwa miejskiego, które od wielu, wielu lat są organizowane w wielu miejscowościach, w wielu miastach w Stanach Zjednoczonych. Nasz program jest co roku organizowany w różnych lokalizacjach. Dotychczas odbył się w 6 miastach, a w tym roku rozpoczynamy rekrutację do Warmińskiej Szkoły Liderów Miast, do której zakwalifikowaliśmy czy wytypowaliśmy 4 miasta, w tym Ornetę, Braniewo, Dobre Miasto i Lidzbark Warmiński. W tych miastach poszukujemy do 23 kwietnia osoby, które ponadprzeciętnie zaangażowane są w rozwój swojego miasta. Są liderami w 3 sektorach: w sektorze pozarządowym, w sektorze publicznym i w sektorze prywatnym. Bardzo zależy nam na tym, żeby dotrzeć i nakłonić do udziału w tym programie osoby, które zastanawiają się, jakie wyzwania stoją przed swoimi miastami, przed regionem oraz zastanawiają się, jak tym wyzwaniom sprostać, jak na nie odpowiedzieć w sposób, który byłby dobry dla mieszkańców, dla miasta, dla tych wspólnot. Program trwa kilka miesięcy. Ze wszystkich 4 miast zamierzamy zrekrutować około 40 osób, które będą pracowały z trenerami, z ekspertami, będą pracowały nad swoimi umiejętnościami przywódczymi, ale również będą dowiadywać się, jak działa miasto, jak można byłoby, co można byłoby robić i co można byłoby rekomendować władzom miasta obecnym i przyszłym, aby to miasto i w kontekście regionu mogło się rozwijać w taki sposób, jak sobie tego życzą. To jest szkoła nauki, negocjacji, to jest szkoła, podczas której musimy dochodzić do wspólnych wniosków, które zamierzamy przedstawić późną jesienią tego roku właśnie władzom wymienionych miast. Bardzo zachęcam do udziału wszystkie osoby, które są zainteresowane takim rozwojem. Program jest bezpłatny dla każdego, w związku z czym udział w nim nie stanowi problemu finansowego. Bardzo nam zależy na tym, żeby docierać do wszystkich, którzy w jakimś sensie chcą swoje miasta wspierać. Rekrutacja do programu potrwa do 23 kwietnia włącznie. Jest ona dwuetapowa, należy zgłosić się poprzez formularz rekrutacyjny dostępny na naszej stronie internetowej www.szkola-liderow.pl, a następnie wysłać list rekomendujący, który potwierdza Państwa zaangażowanie w rozwój miasta, tak? Zaangażowanie społeczne, zaangażowanie kulturalne i nie tylko, w każdym aspekcie życia miasta. Bardzo zachęcam.